Dzień dobry, słoneczka nasze kochane.
Witamy serdecznie.
Mamy losiki, ale nie pakiecik. Nie, ja dzisiaj tak sobie wymyśliłam 5 skarbonek, jedna gorąca, ekstralinia z numerkiem 7.
Dzisiaj coś innego. Bądzikowym. Zabrała mi.
Oj tam, nie płacz, nie płacz.
<laughs> Nie będę płakał, jak będzie piękna wygrana.
Dobrze, to zaczniemy od losików.
<laughs> Proszę mazaka.
Ja wezmę gorącą kasę.
Proszę mazaczka.
Gorącą kasę biorę, powiększamy.
I proszę się nie mazać.
Trzymaj na górze, pomóż.
Jedziemy. Trzymać na górze?
Tak.
Dobra.
15,
Szukamy piętnastki, ale jej nie widać.
23,
Lustro widzę.
40, nie ma. 5,
Jest papryczka.
mamy. Dobrze, 11, nie ma. 38, nie widzę. 27, nie widzę. Dwójka, ja cię.
Ugotowane te papryczki, czy co?
30,
Nie będzie.
9,
Ajajajajaj, tylko jedna się ładnie spisała, reszta poszła, zobaczcie, na ogień, na ogień poszła. <laughs> Gorący.
nie ma.
X, X, Y, Z. No to zobaczmy, co przyniosą dzisiaj skarboneczki.
No to co? Skarboneczki nasze. 27, nie ma. 29, 21
Jest lustro.
i 7.
Jest 6. Niestety, pierwsza skarbonka. Bez pieniążka w środku, bez pieniążka.
No, no, no.
Czy tu będą pieniążki?
16. Nie ma. 27. Nie ma.
Nie widać.
18.
O, zobacz, jak tu 19 za 4 dychy.
Nie ma.
Jest?
Ale jest 28.
Ale patrz, jak tu blisko ta 19 i 4 dychy.
Ale mamy 2 złote, kochani.
No jest. Jest malutki progres. Coś w tych skarbonkach się pojawia.
19.
Nie widać.
24. Nie ma.
15.
15.
Oj, zobacz, 16 jaka piękna była.
Nie ma.
I szósteczka.
6.
Kolejny bez pieniążka. Kolejna skarbonka. Dobra, no to szukamy tutaj.
19. 18, 2, 200, zobacz.
Ja.
9.
Nie widać.
3.
Nie widać.
21.
No też pusto. No tylko jedna na 5.
Kochani.
Jeszcze jedną mam.
A, jeszcze jedną.
No, kotek na 4. Co ty to?
No to co czwarta wygrywa, jedna była.
24 nie ma. 23 nie ma. 29 nie ma. I 15 nie ma.
Oj, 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 oj. Czyli
Kochani, 2 złote na 20 wygrane w losach. Tak? Nie, na 15, sorry.
15, bo tam była piątka.
Piątka i 5 razy 2, 10, 15, 2 złote, całe wyjęte.
O kurka. 13 przepalone było. Z gorącą kasą.
Tak jest.
Misiaki, ale mamy jeszcze
No, ale mamy linię.
bądzikową ekstralinię z numerem 007. No to miśka.
No to zobaczymy, co...
Czyń honory.
Czy nie. O, jest cytrynka i monetka.
Dobra.
Monetka.
Szukamy pięknej zdrapuni.
No i szukamy. Tu jest monetka. No, trochę tych monetek, słuchajcie.
Do nas tu przyszło. A cytrynki nie widać.
Jest.
Co? A jest na dole. O, ty malutka. Ty cytrynko się schowałaś na końcu.
Ty cytrynko, ty. Ty cytrynko, ty.
Kości i okulary.
Okulary. Kości to chyba były.
Okulary też. Ja już mogę zdradzić rąbek tajemnicy.
Kości. <gasps> Są tu.
O, pięknie.
O, i tu. Co mi nic nie mówisz, lecę już w dół.
Pięknie.
Okulary, kości. O, zobacz.
Nie założyłem okularów od Liwii i słabo widzę.
Okulary, kości, okularki i kości.
O, ładnie okulary. I jeszcze kość. Super.
Dobra.
Super, misiaki, jedziemy dalej.
Kolejne dwa.
Księżyc, serce. Ja, w jednej linii.
Zobacz, co tu się dzieje.
Zobacz. Czyżby to była piękna zdrapunia?
Pięknie. Księżyc, serce.
I serduszko.
No tu mamy księżyc.
Jest. Jest kolejny.
I tu. Co my tu mamy jeszcze?
No ładnie.
No okej.
Było pięknie.
A mamy leżak gwiazdka.
Leżaki widać. A gwiazdka, gwiazdka.
Leżak gwiazdka.
Szukamy.
Leżak jest tu, jest tu.
Leżaczki ładnie się tu popiszą.
O, i tu jest leżak. No, niech się popisują, popisują i linie dają.
<laughs>
Zobacz.
Pakiet, nie pakiet, tylko ekspres losy nie chciały z nami dzisiaj zagrać. Fajnie.
To może tutaj linie coś dadzą.
To może ekstralinie coś ładnie tutaj sypną.
Kolejne dwie.
No ale to wiecie, to jest tylko loteria.
Dwa. Wiatrak Łódź.
Łódeczkę kojarzę i wiatrak widzę.
Wiatraczek już tu jest.
Gdzie ja tą łódkę widziałem?
I tu. No tu.
O!
Widzisz?
Całe szczęście.
Widziałeś.
Całe szczęście.
I co, i koniec?
No ale było.
Nie ma. No coś tam było. Kluczyk. Kwiatek.
Kluczyk widziałem.
Kluczyk i kwiatek. Kwiatek. Kwiatek.
Kwiatek. Miśka, ty po mnie już papugujesz i się mylisz. Co to się dzieje?
Kluczyk.
To od tych upałów chyba.
Chyba tak. Kluczyk jest.
No, śmiechy śmiechami.
Ale kwiatka nie ma.
Oj, oj, oj. Pierwszy pusty przelot?
No.
Tak to chyba wszystko było.
Słonik, diamencik. Słonik.
Będą obydwa symbole.
Jest słonik.
To jest pewne.
Jest tu słonik.
Kolejny. Halo.
Ojojoj.
W końcu się na coś przydałem.
Diamencik. No właśnie, widzisz?
No widzisz? Ja wiem, ty mnie sprawdzasz.
Słonik. Tu mamy diamencik.
Okej.
I to wszystko?
Pięknie.
Dobra. Lecimy dalej.
Jedziemy, jedziemy niżej.
Sakwa, dzwonek. Dzwonek to był na pewno.
Mhm.
To kojarzę. O, tu mamy dzwoneczek.
Sakwę też zauważyłem już.
Dzwoneczek. I tu. O, sakwa na samym końcu.
Ale była.
Ale było.
Lepsze to niż pustak.
Pewnie.
Niż pusty.
Mamy słonko klapki.
O, klapersony są.
Klapki są.
A czy będzie słonko do naszych okularów?
Klapki.
Klapki, słonko.
Klapki.
Słonka chyba nie widać.
Tu mamy jeszcze klapki.
Drugi pusty symbol.
No dobrze, dwa kolejne. O, arbuz czapka.
Arbuz był.
To właśnie wiem, kojarzę, że był. O, arbuzik.
Arbuziki były.
Czapeczka. Tu jest arbuz.
Mhm.
Arbuzik. Koniec.
Okej, czapki nie było.
Co tu mamy? Ptak, popcorn.
Był.
No popcorn tu widzę. I tu ptak, proszę, proszę.
Ptaszki będą. Tu ładnie otwiera tą zdrapunię. Sporo tych ptaszków tutaj.
Ptaszek. Lodów nie było.
Zobacz.
Nie.
Nie.
I tu wszystkie zjadłeś.
Ciekawe, czy mamy w zamrażalniku jeszcze lody. Pomagałaś, nie gadaj.
Jednego.
W niebieskim.
O, o.
O! O! No ładnie. Ptaszków sporo.
Lodów jest dużo.
O!
Lody.
I rolki.
Ja cię.
No dobrze.
No to jedziemy.
Roleczki. Roleczki. Tu mamy lody. Lody.
Cudo. No pięknie.
I lody.
To co, pojedynczo?
Chyba tak. Balony. To lecimy od dołu.
Oj. Oj. Techniczny przelot, ale nie było balonów. Ja nie kojarzyłem.
<gasps> Rower.
Rowerek. Dobra.
Rower był, ale czy da linię?
Oj. Tutaj zobaczcie. Parasol go zablokował. Tutaj piłka. I wychodzi nam, że Bądzik chyba dzisiaj odpoczywa.
Że ten twój bądzik to chyba nie bondowy dzisiaj. Dzisiaj nie bondowy.
Dzisiaj seansu nie będzie.
FCN.
Kochani, nie będzie seansu.
Nie będzie.
Losy, ekspres losy. Tylko jedna wygrana na 15 zł.
Proszę bardzo. Czyli 25 zł włożone.
23 umoczone.
O Jezu.
<laughs> Zamoczone, niech się.
Oj, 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 dwójeczka jest.
No niestety, na jednym się wygra, na drugim się trochę...
Jak to zawsze mężuś żonusi dołoży do krzyżóweczki.
Tak.
<laughs> I będzie krzyżóweczka.
Ojej, kochani. No dzisiaj tylko serduszko dla drapiącego.
Ja się starałam wydrapać główną albo wymazać, ale się nie udało.
Będziemy tą dwójkę pięknie mnożyć. Ale zobaczcie, no mały, mały przekręt gdzieś tutaj. Typu na przykład 27 i zobaczcie, jakby się mordki ucieszyły. Aj, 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 aj.
<laughs>
Trzeba tutaj, o, serduszko zrobić. To jest dzień Kiniusi. Szukamy 26 takiej pięknej. <laughs> W skarboneczce.
Piękna, piękna. Kochani, do następnego słoneczka.
Szukamy, serduszko. Pewnie. Widzimy się. Głowa do góry, będzie lepiej.
Oczywiście, pa!
Pa!